Gminne Centrum Kultury w Grębowie pozyskało dofinansowanie z Ministerstwa Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu. W ramach programu Narodowego Centrum Kultury Dom Kultury Plus Inicjatywy Lokalne 2021. W ramach zadania Bliskie spotkania z kulturą projekty realizowane są w czterech sołectwach: Stale Siedlisko, Jamnica, Żupawa oraz Zabrnie. Na czym polega inicjatywa mieszkańców miejscowości Żupawa? Kilka miesięcy temu Gminne Centrum Kultury w Grębowie po pozyskaniu dofinansowania przeprowadziło badania, jakich inicjatyw oczekują mieszkańcy. Brał w nich udział m.in. animator Narodowego Centrum Kultury. W ten sposób Gminne Centrum Kultury w Grębowie chce zachęcić ludzi do aktywności i pokazać, że to właśnie oni mogą realnie wpływać na to, co dzieje się w ich miejscowości.
Nie skupiliśmy się też tak ściśle na miejscowości gminnej, jaką jest Grębów, tylko na sołectwach gminy Grębów, gdyż stwierdziliśmy, że tam ta partycypacja w kulturze jest jakby troszeczkę mniejsza. No i w ramach tych badań powstała, że tak powiem, diagnoza społeczności lokalnej odnośnie tych naszych działań kulturalnych. Mieszkańcy wypowiadali się, w czym by najchętniej brali udział. I na podstawie tych badań powstała diagnoza. Później drugim etapem właśnie był konkurs na zgłaszanie inicjatyw lokalnych przez mieszkańców gminy. I tak w ramach tego konkursu wybraliśmy 4 inicjatywy. Inicjatywa Radosny Kątek Integracji Początek. Jest to inicjatywa z Żupawy i ona jest jedną z 4, które wygrały w konkursie.
Radosny Kątek Integracji Początek to projekt polegający na stworzeniu mebli oraz elementów do wypoczynku z Europalet. Pomysłodawcami są mieszkańcy Żupawy, Barbara Żyła i Jarosław Chochołek. Wspólne prace zaangażowały sporą grupę mieszkańców.
Pracuje się bardzo fajnie, przyjemnie, dużo ciężkiej pracy, dużo trudu, jednakże zdołaliśmy się zebrać, fajna, fajna inicjatywa, cieszymy się bardzo z tego, że to tak fajnie wyszło. Jest dużo czasu spędziliśmy przy tym projekcie, ale to był czas, pomimo tego, że troszkę takiej ciężkiej pracy było, bardzo fajny, przyjemny, dużo osób zaangażowanych, nie tylko mężczyźni, ale kobiety, dzieci. No, wszyscy tu się fajnie bawili, myślę, fajny tu czas spędzony i ja wierzę, że to będzie, myślę, dopiero początek takiej fajnej integracji.
Bardzo się cieszymy z tego względu, że trwająca pandemia cały rok tamten i do połowy tego też po prostu pozamykała nas w domu, dlatego trzeba było wyjść, coś zrobić. Nie tylko dla nas jako tutaj wykonawców, ale też dla swojej wsi coś zrobić, żeby było potrzebne, żeby było widoczne, też zintegrować się jeszcze bardziej między sobą i spotkać się, porozmawiać po takim długim czasie właśnie tej izolacji.
I stwierdziliśmy, że właśnie coś takiego by się przydało.
W ramach projektu odbyły się warsztaty majsterkowania oraz spotkania dotyczące regionalnych wzorów lasowiackich. Meble do wypoczynku będą służyły wszystkim. W Żupawie jest wiele grup i stowarzyszeń, więc i pomysłów nie powinno zabraknąć. Mile widziany będzie tu każdy mieszkaniec.
Chciałem zaznaczyć, że miejscowość Żupawa to tak charakteryzuje się taką wspólnotą, jednościowością, mimo tego, że ten czas pandemii tak troszeczkę nas trochę ostudził w takich jednoczeniach się, integracjach. No postanowiliśmy, że stworzymy taki sobie projekt bardzo fajny, jeszcze takiego nie mamy. Jest placówka klubowa, która też fajnie integruje, ale jeszcze dodatkowo taki kącik, radosny kącik do ognisk też jest dobrym pomysłem. Myślę, że będzie integrował od młodzieży aż po seniorów.
My jako też koło gospodyń wiejskich bardzo często mamy spotkania, bardzo często będziemy właśnie z tego korzystać. Cieszymy się, że nam coś młodzież zrobi. <laughs> Było troszkę przestój, no to my też tam jako koło gospodyń to też tam prezentujemy, reprezentujemy. Różnie takie robimy też spotkania, jak i wianki tam wijemy na ten, ogniska sobie organizujemy, zakończenie lata czy coś tam takiego, no to też będziemy z tego bardzo chętnie korzystać.
Sam proces tworzenia mebli wypadł bardzo dobrze. Praca przebiegła sprawnie, był podział obowiązków oraz duże zaangażowanie. Inicjatywa mieszkańców Żupawy to kolejny dowód na to, że z dość prostych elementów można zrobić coś ciekawego. Zakończeniem całego projektu ma być wielkie integracyjne ognisko.
Ja jako ze swojej strony dodaję wzory lasowiackie, żeby to jeszcze ładniej uprzyjemnić, żeby to jeszcze ładniej wyglądało. Także myślę, że wyjdzie super i będzie właśnie fajne miejsce, żeby na ogniska, nie tylko dla nas, ale i też i dla dzieci, dla młodzieży. Po prostu kto będzie chciał, to sobie może przyjść i zrobić takie ognisko czy jakieś spotkanie. Będzie miejsce, żeby sobie usiąść, nie trzeba będzie nic się martwić, żeby sobie przynosić.
Moje wrażenia są jak najbardziej pozytywne. Jestem mile zaskoczona, naprawdę. Ja jako pracownik Gminnego Centrum Kultury jestem opiekunem jakby tych inicjatyw i naprawdę nie wiedziałam, że spotkam się aż z takim zaangażowaniem mieszkańców. Chcę zaznaczyć, że w takich społecznościach lokalnych najczęściej dominujące w dziedzinie kultury są panie, młodzież i dzieci. Tu jednakże spotkaliśmy się z gronem panów, którzy właśnie chcieliby się spotykać przy takich typu zajęciach jak majsterkowanie. Ten radosny kątek integracji początek jest miejscem takich właśnie wspólnych spotkań, wspólnych działań. Jest to zagospodarowany teren przy Domu Ludowym. Myślę, że odbędzie się tutaj wiele fajnych wydarzeń.